Witamy ponownie na kanale. Dziś zajmiemy się tematem często owianym tajemnicą, tym, czego kobiety w tajemnicy pragną od mężczyzn na poziomie seksualnym, ale boją się wyrazić to na głos. W tym filmie delikatnie zdejmiemy zasłonę tych ukrytych pragnień. Zrozumienie ich może pogłębić połączenie i wnieść nowy poziom intymności w wasze relacje. Numer jeden. Docenienie ciała ponad oczywistość. Na początek porozmawiajmy o pragnieniu, które wiele kobiet ma, ale często nie wyraża, docenieniu swojego ciała w sposób wykraczający poza to, co oczywiste. Kobiety często pragną uznania, które wykracza poza powierzchowne komplementy na temat ich wyglądu fizycznego. Chociaż powiedzenie im, że są piękne lub atrakcyjne, jest miłe, wiele osób pragnie, aby ich ciała były doceniane w bardziej przemyślany i głęboki sposób. Numer dwa. Pragnienie emocjonalnego połączenia w intymności. Wiele kobiet pragnie emocjonalnej głębi przeplatanej z fizyczną intymnością. Nie chodzi tylko o atrakcyjność fizyczną czy sam akt, ale o poczucie głębszej więzi, która podnosi doświadczenie do czegoś bardziej znaczącego. Chodzi o to, aby intymność była wyrazem bliskości emocjonalnej, a nie tylko aktem fizycznym. Numer trzy. Eksperymentowanie bez osądzania. Wiele kobiet pragnie odkrywać nowe wymiary naszych doświadczeń seksualnych, ale często powstrzymuje się od tego ze strachu przed oceną lub niezrozumieniem. Ta potrzeba eksperymentowania może obejmować wypróbowywanie nowych pozycji, odkrywanie fantazji lub wprowadzanie nowych elementów do doświadczenia seksualnego. Numer cztery. Słyszeć o upodobaniach i antypatiach. Wiele kobiet chce, aby ich partnerzy okazali prawdziwe zainteresowanie zrozumieniem naszych preferencji, zarówno w sypialni, jak i poza nią. Obejmuje to to, co lubimy, co uważamy za wygodne i czego wolimy unikać. Bycie wysłuchanym w tym aspekcie oznacza szacunek dla naszej indywidualności i chęć, aby wspólne doświadczenia były dla nas przyjemne i komfortowe. Numer pięć. Docenianie inicjatywy seksualnej. Wiele kobiet docenia, gdy ich partner przejmuje inicjatywę w kontaktach seksualnych. Można to interpretować jako oznakę pożądania i atrakcyjności, dzięki czemu czują się pożądane i atrakcyjne. Chodzi o to, aby para wykazała się pewnością siebie i entuzjazmem, aby zachować intymność, co może być niezwykle atrakcyjne.
Jednakże inicjatywa ta musi być zawsze dostosowana do Twoich reakcji i komfortu. Numer sześć. Potrzeba zapewnienia i uczucia po intymności. Po intymności wiele kobiet pragnie kontynuacji bliskości i uczucia. Ten okres jest kluczowy, ponieważ może wzmocnić poczucie bezpieczeństwa, więzi i wzajemnej troski. Afirmacja może przybierać różne formy, poprzez uściski, delikatne rozmowy lub proste gesty wyrażające ciepło i uczucie. Dodatkowa wskazówka. Oprócz wymienionych punktów dodatkową cenną wskazówką jest kultywowanie obecności emocjonalnej we wszystkich aspektach związku. Bycie obecnym emocjonalnie oznacza pełne zaangażowanie i uważność nie tylko w chwilach intymności, ale także w codziennych interakcjach. Chodzi o budowanie partnerstwa, w którym oboje czujecie wsparcie emocjonalne i głęboką więź. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Zapraszam do polubienia, komentowania i subskrybowania nowych porad. Do następnego razu.